Na Dzikim Zachodzie, gdzie życie i śmierć dzieli jedynie cienka granica, pewnego świtu wydarzyło się coś, co odmieniło losy wszystkich. Odnaleziono Ajanę, młodą kobietę z plemienia, klęczącą przy kamieniu pokrytym tajemniczymi znakami, z dłoniami splamionymi krwią i pyłem złota. Tłum natychmiast oskarżył ją o morderstwo i kradzież mapy skarbu, choć prawda kryła się głęboko za kłamstwami. Właśnie wtedy Malaki Crow, zubożały rancher, stanął przed wyborem: pozostać obojętnym jak dotąd, czy zaryzykować wszystko, aby ocalić niewinną kobietę, wiedząc, że zapłaci za to całym swoim życiem. To nie jest tylko opowieść o złocie, lecz podróż przez odwagę, sprawiedliwość i decyzję, która mogła ocalić albo pogrążyć całą krainę. Jeśli lubisz takie dramatyczne, pełne napięcia i wzruszeń historie, koniecznie zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego odcinka. Twoje wsparcie daje nam siłę, by tworzyć kolejne poruszające opowieści.